Ejo. Z tej strony ponownie ja, bo kto by inny. A no i gra się buntuje. Czy wszystko się dobrze nagrywa? Chyba tak. Mam taką nadzieję. Yy, dzisiaj będziemy przechodzić drugiego kolegę. O, już źle kliknąłem. Chyba. Chyba nie, coś tu się psuje w menu trochę. Yy, wracając, będziemy przechodzić drugiego przyjaciela. Boniego, naszego ukochanego królika. Yy, z nim będzie trochę większa zabawa, ponieważ on jest w innym miejscu. W piwnicy. Więc można powiedzieć, że schodzimy trochę niżej. Zobaczymy, z czym to się je. Bo trochę nie pamiętam szczerze tego poziomu. Jestem bardzo ciekaw, jak to wyjdzie. Nagrywam to dzień później, więc chrypa dalej będzie trochę dawać sobie we znaki, ale nie powinno być już aż tak źle. Z moim głosem przynajmniej. Yy, no, jest lekki przypał. Nawet nie lekki. Bo tutaj, jak u Frediego, można było się spodziewać mniej więcej, gdzie itemy będą się znajdować. Tak, tutaj są one w kompletnie losowych miejscach. Mm. Objective failed. Okej. Tu jest item. Bonnie, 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 Bonnie. Kurde, no tu, no tupa, tupa, nie, nie. On jest dwa razy głośniejszy od Frediego. I szybszy, i szybszy. I... A. Dobra. Jest o wiele szybszy. On gdzieś tam chodzi, a ja widzę. Już zostały nam dwa itemy. Jest szansa, że możemy to przejść. W sumie fajnie by było. szesnaście sekund i dwa itemy. Bonnie, Fred, Bonnie. Objective failed. Nie, no znowu. Nie blokuj się.
Idzie tam. Odwróć do nas. Nie. Zostaw mnie. A, da się mu uciec. O dziwo. Albo i nie. Nie, myślałem, że może... Nie, Freddy. Chciałem powiedzieć Freddy. Bonnie. Eee. Ej, nie, te itemy się... Jednak się nie respią w... Jednak się respią w tych samych miejscach, a to jest trochę słabe, chociaż w sumie dobrze i tak, bo przynajmniej można sobie zapamiętać, gdzie mniej więcej jakieś itemy są. Bonnie, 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 nie. Nie, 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 zablokował się. Bonnie, Bonnie. Aj, objective fail, dobra, chodź przytul się. <laughs> Nie no, Bonnie, miałeś się przytulić, a nie walić mi z pięści w mordę. A może ta placówka jest osobno, jest inaczej generowana? Wątpię w to trochę, ale na to wygląda. Co ja tam wiem? Eee, nic nie. Nie no, miejsca tam są w tym samym, tych samych miejscach. Tylko ten telefon jest w innym. Co? dziesięć sekund i trzy itemy. I jak? Ej, przez ścianę, no nie! Halo, tak się nie bawimy.
Ostatni item. Proszę. Proszę. Nie. Czemu tu słychać czasami Freddy'ego? To został mi plakat z Bonnim do zebrania i go szukam, żeby wiedzieć na przyszłość, gdzie mogę go znaleźć. Um. No jestem na spawnie teraz. Yy, naprawdę nie wiem, gdzie są... Gdzie jest ten jeden item. Dobra, dość tego krążenia. Bonnie. Ale on ma ciekawy model. <clears throat> Naprawdę, podoba mi się. Mm. Nie wiem, gdzie biegnę. Ja wiem, że nie mam już szans. Bonnie! No kurde. <laughs> Dobra, fast. Tutaj. Tu. A, już umieram. Nie taki, nie o takiego speedruna mi chodziło. <laughs> To nie miał być taki speedrun.
Nie ma plakatu teraz. Skąd on wie, że tu jestem? Bardzo ciekawy jest to widok królika z tyłu. <laughs> Naprawdę nie wiem, jak to przejść. Obydwa plakaty mi zostały. Czyli ta książka to też jest item. Dobra, to teraz zobaczycie moje chyba finalne podejście, w którym w końcu coś tutaj zrobię.
Wiesz, że to czwarte to jest tak, tak, że ty musisz, jak ty trafisz, nie trafisz. No.
Dawaj, dawaj. Ostatni item. Pytanie, czy to jest książka? Tak, jest! Tak! Chodź tu, Bonnie. Chodź tu. Wytulę cię. Chodź tu, dawaj, dawaj. Bonnie, Bonnie, Bonnie. Bonnie! Chodź tutaj! A nawet możesz mi dać lepę. Już tak się nie zobaczymy. Boże, ile to było przechodzenia tego gówna, nie. No, także ten. <laughs> Jutro zobaczymy, zobaczycie sobie odcinek z tą koleżanką. <laughs> Raczej. Chociaż ona jest naj-, najdłuższa, więc nie jestem do końca pewien, ale bardzo prawdopodobne, że akurat z nią się zobaczymy. Także to na tyle. Więc trzymajcie się i cześć.